Dzień dobry. Wraz z pierwszymi promieniami wiosennego słońca postanowiliśmy odwiedzić osiedle Sosnowa, inwestycję położoną w Klepaczach przy ulicy Niewodnickiej. Pogoda nam sprzyja, więc pierwszy etap budowy idzie zgodnie z planem. Pierwsze segmenty w stanie surowym zamkniętym są już gotowe do rezerwacji. To dobry moment do indywidualnych ustaleń z inwestorem. Niedługo ruszamy z pracami wykończeniowymi wewnątrz budynku. Teren inwestycji jest już przygotowany pod kolejne budynki, gdzie stanie osiem segmentów. Prywatność zapewni mieszkańcom ogrodzone osiedle oraz otulina lasu. Zapraszamy!